Chęcią zestrzelił tak.
I mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na twoim nagraniu.
Czego?
Tej muzyki. Ej, bo ja nie...
No ja jakąś w montażu dodam po prostu. I nie będzie słychać. Jedź na punkt B.
Czekaj, bo mnie atakują skądś.
Aha.
Aha. Ale ja nawet go nie widziałem w ogóle, bez sensu to jest.
Możesz się zrespić jeszcze?
Tak, ale mam najgorszy czołg.
Okej.
To chyba nawet czołg nie jest. No nie, to jest jeep.
Ale tutaj będzie szybko jechał. Kieruj się w stronę punktu B.
Jestem na tym twoim spawnie wcześniejszym.
Wiem, widzę. Jezu, jak mi się chwieje celownik. Muszę sobie dodać celownik. O, będzie mi lepiej. Jezu, jaki tu jest nierówny teren.
To jest jakaś ciężarówka, która ma z tyłu gąsienicę, bez sensu.
Oho.
Nie no, ja wolę symulację.
Ostrzał.
Ale to tak szybko się obraca.
Dostał. Oj. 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 No aha, ziomek mi nawet nie pomógł. Aha, ziomek mi trafił centralnie w załogę. Dobra, no to lecimy tym twoim.
Czuję się, jakbym był strzelany. Jak czołg jest szybszy ode mnie.
Jadę, widzę cię. Znaczy, jadę bardzo powoli, ale cię widzę. Ej, myślisz, że zjadę po kamieniach?
Aha.
Co? Zginąłeś?
No.
Jak to?
Bo typa nawet nie było.
Zobaczymy, czy się zrespisz tu, czy po drugiej stronie.
Ja już nie mogę się zespawnić.
A, to mnie oglądaj po prostu.
Dlatego ja nienawidzę War Thunder. Na realistiku.
Dobra, lecimy. A, nie mogę wybrać tego miejsca na ostrzał artyleryjski. No super. O nie. O nie. O nie.
O nie. O nie. Ej, ten czołg nie umie jeździć do tyłu? No naprawdę? Ale potrzebuję się do kogoś przypiąć. Czemu ten czołg nie jeździ do tyłu, ja się pytam. Oho, ile punktów tracimy. No aha. Co to się stanęło? Dobra, no to lecimy do hangaru chyba. A nie, ja się mogę jeszcze raz. Ale dobra, nie będę. Chyba że muszę.
Nie wiem, ja wyszedłem.
Dobra, to poczekaj, to bo ja muszę niestety, więc... Jezus, jakie to jest dziwne. Nie wiem, zabiję naszego.
Nie, wolę samoloty jednak.
Ej, nie no, w tym piasku się tak da zakopać.
Wolę samolot. W sumie to ja niczym nie umiem grać.
Gdyby nie... O. Fajnie, ktoś mnie zastrzelił. Ej, wiesz co? Nasz mnie zastrzelił.
Aha.
Ale no w sumie lepiej. O.
O.
Bo muszę mieć ten... Muszę mieć ja włączony, bo jestem tak jakby szefem oddziału i przez to ten...
Dobra.
I przez ten.
Biorę mój jedyny samolot.
Dobra, biorę najgorszy samolot.
Jak ten samolot nawet by z kilku złotych nie kosztował. Z tego, że jest premium.
Ja też wziąłem premium samolot, który kosztował mnie nic.
A.
Pięknie widzę, jak za mną leci. Ej, mój samolot od przodu wygląda jak taki dron.
Hej, lecę tam do ciebie zobaczyć. Bo w ten jeden typ w Pilot Training Flight Simulator.
Tak, ej, tak.
Dobra, zwolnię trochę. Oj, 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 oj.
Jakiego? MiG 3 jest pod nami.
MiG 3? Na miga nie leć. Nie masz przeciwko niemu szans.
No. Spotfire. Spotfire.
Fire.
Spitfire. Ile tych Spitfire kolejny. Ło, ale bym w siebie wleciał.
Zobacz, jak mój samolot od przodu wygląda.
Daj tylko.
To jest normalnie dron.
Ej, no.
Dobra, lecimy na A36.
Dobra. Ali 36.
Dobra, ustawiam go. Oj, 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 dostałeś.
Wiem. Czekaj, robię mój ruch specjalny, który nie działa chyba.
Dostał, dostał, dostał. I teraz lecimy w dół.
Lecę na niemiecko, na C2, C200.
Okej. Ja się nie znam na nich, więc nie wiem, czy dasz radę, czy nie. Ja ciągle tego A36 walę.
Kolesie. Aha. Pilot nieprzytomny? Super. Typ mnie dwa razy trafił.
Przeciążenie.
Typ mnie raz trafił i już nie żyje.
Bo mógł mieć duży kaliber, który ci zabił pilota w sekundę. Są takie kalibry.
O,
Co jest? Jak ten chłop lata? Ej, chłop dosłownie jest tak zdesperowany, żeby żyć.
ten bardzo szybki.
Dostał kolejny raz. No co jest?
O, widzę cię, A36. Kalinka, kalinka, kalinka.
Taka kalinka maja. Satudiaka, malinka, malinka maja.
Wiem, czemu mi nie działa skill.
Dobra. Uwaga! Dostał. Krytyczne.
Wiem. Uważaj z tyłu!
To jest. Wiem.
Melisek.
Szajs.
Czekaj. Melisek, lecę tam.
O. Ojojoj.
Lecę na Łak 3.
Aha, ogona nie mam.
Zniszcz agresorów i ochrania siły sojusznicze.
O Boże, łak 3. O, zniszczyłem tamten samolot pośmiertnie, ale zniszczyłem.
Znaczy... Czekaj. Jeszcze tam mogę. Uuu, co jest? Jak ten łak... Galinium! Lecę bez...
Tego...
Ej, lecę na jednym skrzydle.
Nie atakuj tego łaga.
Bo on mnie zaatakował.
A.
O, już dead.
Nie żyjesz?
Super.
Łag. Nie atakuj nigdy łagów, Spitfire'ów i migów tym samolotem. I BF-ów. No, BF-y to są niemieckie, jedne z najsilniejszych na początek.
Dobra, biorę mój skillowy. Za chwilę mogę bombowca wziąć.
A ile masz samolotów?
E5.
O, to tak jak ja.
Znaczy mam jeszcze takiego bombowca, bombowca prawdziwego.
No ja też mam sztukasa. Dobra, zaraz będę leciał.
Łag, łag, BF, BF atakować?
Nie, BF-ów nigdy.
A BB?
BB BB możesz.
BB, BB1 i do 217.
BB możesz, pod warunkiem, że będziesz uważał, to tak. Jeśli będziesz uważał, to tak.
Ale to nie dla mnie. Już atakują.
Dobra, poleciała bomba, patrzmy, jak sobie leci. No i uszkodziłem bazę. Ale prawie w ogóle.
Zajmę się BB. BB.
O!
BB.
Piękna kolizja.
Trafienie.
Dobra, lecę sztuką.
Uwaga. Uwaga. I jest!
Lecę sztuką.
Trafienie. I chyba będzie spadał.
Mój komputer się hajczy.
Trafienie. Ja mam najlepszą grafikę. Jeszcze broń się zacięła. No super.
No dlatego nie leć ten.
Bum, dobra. Przywaliłem w niego. On spada, a mi się nic nie stało. Oj, silnik zgasł. Co to znaczy?
Ktoś ci zniszczył silnik.
To jest! Na hita mnie zabił do 217. Dobra. Wkurzyłem się.
Dodo?
Nie, jakieś 217 coś. Dobra, mam bombę.
O!
Mam bombę, weź mnie, chroń mnie.
Chłopie, ja lecę sztukasem.
Widzę. Spitfire. Kogo bombardować?
Nie wiem, ale wiem, że...
Spitfire, spadasz? No, palisz się.
O. Ej, dwa skrzydła dosłownie jednym atakiem mi rozwalił.
Weź się. Ej, resp się szybko i leć ze mną.
Dobra, już. Poczekaj, respię się.
Bo ten typ coś kombinuje, ten typ jest centralnie nade mną i leci na mnie.
Ty jesteś u góry? O, ty jesteś kilometr nade mną. Prawie dwa nawet kilometry.
Dobra, już po mnie.
Widzę.
Strzelec nie przytomny. No super. Nawet ze spawna nie wyleciałem.
To jest najgorsze w Spitfire'ach, że one ci niszczą w sekundę.
Lecę z odsieczą, jednak nie dolecę.
Bomby. Bomby, zrzucam bomby.
No zrzuć. Zbombardujesz jakąś tam, nie wiem, wioskę może.
Naszą bazę.
Albo.
Ej, dobra, lecę na jednym skrzydle.
Lecisz? Co jest? Ej, on się pojawił
Patrz, lecę na jednym skrzydle.
On się pojawił nie wiadomo skąd.
Wodowanie. Dobra.
Mam jeszcze jeden samolot. To jest mój najlepszy samolot, jaki mam.
Silnik zgasł.
Tym samolotem, jednym strzałem tego samolotu mogę zniszczyć jakiś inny.
Patrz, ja lecę z półtorej skrzydła.
Lecę to zobaczyć.
To szybko.
Ale spadasz.
Trochę. Czemu? Ja chcę...
Dzień dobry! Pięknie wyglądasz.
Nasza baza została zniszczona.
Jezu, zobacz na nasze punkty.
Tak? Spadam. Dobra. Wodowanie nie wyszło.
Ej, chłop tym Spitfire'em wygrał dosłownie.
O, jestem ostatni. Dobra. Nie wiem, kto ma chyba bomby.
Dobra, zrzucam jakąś tam bombę. Dobra, muszę kogoś zniszczyć w tym meczu. Zniszczyłem easy.
Dyby atakuje.
Ej, dwa strzały, nie? I kolejny leży. Ej. O, piąte miejsce w drużynie.
Jej!
Zniszczyło, udało się. Ej, ciekawe czy w ogóle cię...
Ginę w tym odcinku. Co to ma być? Punkt.
Ciekawe, czy w ogóle cię będzie słychać.
Mam nadzieję, że nie. Co ja mam zrobić?
No, dajesz ten. I
Ja mogę wybrać.
lecimy na lotnisko A. Musimy... Ty wyląduj na tym lotnisku, a ja cię będę osłaniał.
Nie umiem chyba. Nie wiem.
A, no to ja wyląduję, a ty mnie będziesz osłaniał.
Nie umiem osłaniać.
A. To leć po prostu za mną.
Czekaj, to spróbuję wylądować.
Dobra. Podwozie jest pod G. Jak dotkniesz ziemi i będziesz już na płasko, to trzymaj S.
Ja już teraz S mam. Mam na 0 tego.
Tylko ty musisz tu na lotnisku wylądować.
Czekaj. Klapy. Bez klap.
Klap nie musisz.
Ile tu ludzi jest? Mam 300. Myślisz, że mi się uda?
No jak to zrobisz dobrze, to powinno ci się udać. Dobra.
Jest!
Brawo! To teraz się wznieś do góry. O, ktoś się rozbił tam z naszych. Lecę na Miga trójkę. Najwyżej zginę.
ST Max?
Poczekaj, bo... Uwaga! Ataken!
Ja bym umiał latać, gdybym miał jedno skrzydło i gdyby na mnie MiG-3 nie leciał na czołówę.
No właśnie cię osłaniam.
Dobra, ja też w niego nawalam. Uważaj!
Broń mi się zacięła.
I chyba też. Broń się zacięła.
Dobra. Celuję w skrzydło.
No, czekaj, bo mi się naładuje.
Zniszczony, dobrze. Teraz BB. Latający bombowiec BB-1. Znaczy to? Nie, to jest myśliwiec. Co ja gadam? Ja już chyba śpię.
Dobra, ja też, ja od boku nawalam w BB1. Nie, to jest chyba bombowiec. Bo on ma z tyłu strzelca prawdopodobnie.
A, no to może bombowiec. No to dobrze mówiłem. No tak, bombowiec. Tak, to jest rosyjski bombowiec. Nie, to jest...
Co mnie nawala?
Nie, to nie jest bombowiec, to jest myśliwiec przechwytujący.
Uważaj, DB z tyłu. Lecę na niego.
Przeleciałem przed bebechem. DB.
Dobra. I lecę na do 217.
Dobra, lecę na BB dalej. Miałem chwilę zwątpienia, ale jednak lecę. Dobra, Spitfire go zniszczył jednak. Pomogę ci z tym do...
Czekaj, bo mi się amunicja kończy za szybko. Nie musisz, dobra? I teraz...
Próbuję ci z nim pomóc.
Dobra, broń się... Jest, jest. Uwaga, będzie kill. Trafienie krytyczne. Co mi się dzieje?
Jak
Kamień mam jakiś.
będę obserwował w razie wypadku, czy będę w niego strzelał. Tylko
Trafienie.
jakby cię poranił, to ten. To krzycz. O, dobrze, pali się. Silnik mu już leci jeden. Pomagam.
Hu! Ej, walnąłem w ciebie silnikiem.
Nie, mi nie.
Poleciał!
Nie.
Skrzydło.
W niego walłeś.
Skrzydło poleciało. To może dlatego też skrzydło poleciało. Brawo.
Jest, samolot zniszczony.
Ale ja nie mam silnika.
Jeden z pierwszych. Chyba.
Chyba. Gdzie ty jesteś? A tu.
To jest mój chyba trzeci.
Ej, bo prędkość krytyczna.
Flageta torpedo.
Znaczy na razie nie, ale zaraz będzie. Dobra, już nie dolecę dalej, spróbuję wylądować.
Możesz na drodze, dobra. Kto chce się bić? Albo ja lecę na ten. Ja lecę na ich wieżyczki.
Znaczy na pewno nie leć na ich lotnisko, bo cię tam zestrzelam od razu.
Nie. Jest daleko chyba. Zaatakuj punkt C. Musimy atakować punkt
No!
C. Aha. Już nie możemy.
Ja się rozbiłem.
Ty, bo lotniska wszystkie zajęli.
Oż, kurde. Dobra, lecę na A.
Jaka atakuje? Będę jaka atakował.
Okej. Tego, który jest milion kilometrów od ciebie?
3 kilometry.
A, dobra. Bo ode mnie jest 8, 7, 6,
Uuu, ale... Dobra, ten jak umie grać.
5. No chłopie!
Bo mojego zniszczył kilka strzał.
No właśnie.
O, poli się chyba. Albo we mnie strzela. Na czołówę leci!
Strzela. Hu, hu, hu.
Stalinium.
<laughs> Straciłeś chyba coś.
Lecę z trzyma skrzydło. Ty, jeszcze mi silnik działa. Co jest? Patrz jak lecę.
Chłopie, jak dwójka cię atakuje. Lecę z odsieczą. Odsiecz wiedeńska, kurde.
Ty, oni w ogóle, bo typ chce na mnie kamikadze zrobić i nic mi nie robi.
Dobra.
Przeleciał mi nade mną 2 razy.
Przyleciałem z odsieczą.
Dobra. To jest jeden z najlepszych samolotów, ale najgorszy.
Tak. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Gdzie ty jesteś?
Oj, oj, oj.
Widzę cię.
Oj, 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 oj.
8 kilometrów.
Chłopie, nie mam ogona i jednego skrzydła.
I.
Na dodatek się palę i właśnie się rozbiłem.
Dobra, lecę se sztukasem lecę, kurde. Że ja do góry nogami lecę?
Tak ewidentnie nie wypali.
Nie. Właśnie widziałem, jak któryś człowiek umierał, ale nie wiem który. Ej, wiesz, że sztukasz tutaj jak lecisz w dół, to też piszczy? Tak jakby.
Co?
Jak lecisz pionowo w dół sztukasem, to też jest ten dźwięk taki.
He, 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 będę atakował. Ale to się szybko podciąga. Ja lecę dosłownie przy samej ziemi. Mam 180.
Przeciążenie 10G.
Lecę gdzieś z 2 metry nad ziemią, a mam 400 prawie.
O, ty kurde.
Ej, dobra!
Zawał.
Łag, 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 łag. Łag. Ten sam, co mnie zastrzelił. To robię moją taktykę, przy samej ziemi lecę. 333.
Ej, chyba gonię tego, co cię atakował wcześniej, ale nie wiem.
Leci, leci. Łag, łag, łag.
Oj, oj, oj. MiG trójka, łobozie. Ej, gonię sztukasem miga trójkę, zobaczymy.
A5M4. Co?
Dwa najpotężniejsze wręcz, można powiedzieć, samoloty z okresu II wojny światowej. Zobaczymy, który z nich zwycięży. Chodzi mi, że...
Jakiś typ mnie nie może dogonić. Dwóch tych samych mnie atakuje. Dwóch tych samych mnie atakuje. Tych, co mnie zabili bombowcem. Cześć, aktywuj gaśnicę.
No, co jest? Chłop mi rozwalił ogon.
No i super.
Ty! Ląduję bez podwozia. No i chyba nie wyląduję.
Piwo mnie zabiło.
O, zniszczyłem tego miga. Ej, wylądowałem bez podwozia, easy.
A5M. Dobra, będę im bombardował ten. Będę im bombardował lotnisko. Jestem 3 km nad ziemią.
Ej, bo oni znowu zajęli lotniska wszystkie.
No to im zbombarduję wszystkie. No.
No to bombarding. Tak zwany. Bombardowanie Berlina!
Ej, dobra, weźmiesz mi pomożesz.
No, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś, poczekaj.
Asekuruj mnie.
A, ty jesteś tu. Tylko u góry chyba.
Na B lecieć? Czy na C? Które lotnisko?
Poczekaj. Ja muszę zlokalizować, gdzie ty jesteś.
Dobra, lecę na C.
Lecisz na C, okej, to też tam lecę. A ty tu jesteś!
A ty tam jesteś.
Dobra, jednak lećmy na B, bo C już przejmują nasi.
No.
Nazi?
Jeszcze wyżej. Na 3 kilometry równe.
Jak będziesz leciał w dół, to kliknij H.
H? A co robi H?
Nie wiem, czy masz, ale to jest hamulec aerodynamiczny, żebyś się nie rozbił w powietrzu. Dobra, tracą punkty.
Czekaj. Brak hamulca aerodynamicznego.
A, czyli nie masz. To najwyżej, jak będą ci się trzęsły na boki skrzydła, to tak jakby wiedz, że najprawdopodobniej zaraz się rozbijesz.
Dobra. Atakuj wrogie wojska. Dawaj ich.
Kolizja w powietrzu!
Jestem.
Dobra, lecę moim najlepszym samolotem, który jednym pociskiem umie zniszczyć cały wrogi samolot.
Ja gdzie ja mogę ten? Ich zbombardować?
No, zbombarduj kolumny. Jak jest dużo takich znaczków pojedynczych obok siebie, to tam leć i jak będzie ci się pojawiał na samym dole taki celownik, to wyceluj w któryś z czołgów.
Tak, czyli na te czerwone punkciki.
Tak. Na te malutkie czerwone punkciki.
Dobra.
Lecę w miga trójkę.
Pyk, jedna bomba.
Padła piwnica do bomby.
Czekaj, bo mój kot zaraz. Pyk, dobra. Bombarduję ich ten, kwarantannę. Znaczy no. Dobra. Bombarduję im chyba czołgi.
O, rozwaliliśmy miga.
Zaraz. Weź mnie, asekuruj.
Jestem 7 km od ciebie.
Dobra.
Oj, przejmują A. Nie mogę cię jednak asekurować. Sorki, ale nie mogę. Jezus, prawie się rozbiłem o jakiś mały samolocik rosyjski.
Dobra.
Dobra, mały Rusek leży.
Czekaj, bo muszę kotu otworzyć okno.
Co? Musisz otworzyć kota? Czemu otworzyłeś kota?
Dobra, chyba bombardowałem go.
Dobra, zniszczyłem bombowiec.
Aha, typ
Nie no, przegramy to.
mi zabrał kile. Dawaj. Będę lądował.
Nie żyję już.
Dobra, jestem na 1,5 kilometra, lecę w górę.
Nie.
A będę lądował. Znaczy nie lądował, tylko bombardował.
Nie.
Przegrywamy już.
No to, no i...